Witajcie wszyscy. Dzisiaj chciałam Wam pokazać szybki strój dnia. Jadę z mężem załatwić kilka spraw, także pokażę Wam, co mam na sobie w ciągu dnia i później pokażę Wam, co zakładam na wieczór. Także wszystko jest Ralpha Laurena Denim and Supply, jak już znacie. Bluzka fajna z takim krótkim rękawem, z takim rozcięciem, także jest super na takie upały dość duże. Pasek jest Ralpha Laurena, który wyhaczyłam na przecenie za naprawdę śmieszne pieniądze. Spodenki również białe, znaczy białe, to takie kremowe są Ralpha Laurena. I buty Steve Madden, takie sandały plecione, które już znacie chyba w innym kolorze Wam pokazywałam. Także tak to się wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i do zobaczenia w drugiej części filmiku. Witajcie ponownie w drugiej części filmiku. Idziemy właśnie z mężem do kasyna Hard Rock, które Wam pokażemy wkrótce. I chciałam Wam pokazać sukienkę, którą mam na sobie. Jest to sukienka Michaela Korsa, taka fajna, z takim wycięciem na nogę. I buciki, takie zwykłe sandałki <laughs> ze złotymi wstawkami. I jakiś tam naszyjnik, który nawet nie wiem, jakieś ma kluczyki na sobie i, i jakąś takie perełkę. I tak to taka fajna, wygodna sukienka, także mam nadzieję, że Wam się podoba i zapraszam ze mną na wycieczkę po kasynie. Okej, kochani, Rick pokaże nam swój strój dnia. So show us your outfit of the day, Rick.
Uh, Tommy Hilfiger top, and down here, um, Tommy Bahama belt,
Okay.
uh, jeans, uh, American Eagle, And boots, American Eagle.
No, the pants are Ralph Lauren.
Ralph Lauren. Ralph Lauren Denim and Supply.
Turn around for us. <laughs> Perfect. Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Perfect. Jak mu, jak mu poszło? Sami osądźcie. I'm asking them how, how did you do to let, let us know how did you do. Jeżeli chcecie więcej e, strojów dnia Richa, dajcie znać. I to by było na tyle na dziś. Idziemy już do domku spać, także dobranoc, trzymajcie się wszyscy, pa!